Monika Richardson w lutym tego roku uderzyła swoim luksusowym samochodem w słup. Za naprawę przyszło jej zapłacić naprawdę sporo pieniędzy. Porozmawialiśmy z dziennikarką o tym, za jakiego kierowcę się uważa. W lutym tego roku polskie media obiegła wieść o tym, że Monika Richardson miała kolizję. Dziennikarka wjechała swoim luksusowym Audi w słup. Nic się jej nie stało, jednak mocno uszkodzony samochód musiał zostać przetransportowany lawetą do warsztatu. Jaki kierowcą jest Monika Richardson? Za jakiego kierowcę uważa się Richardson? Mieliśmy okazję z nią o tym porozmawiać i zapytać. Gwiazda wprost wyznała, że w jej opinii za kierownicą spisuje się dobrze. Samochodami jeździ już od trzydziestu lat i czuje się pewnie na drodze. Niezłym chyba, czasami zdarza mi się wjechać w słupek, ale to bardzo rzadko i dlatego, że ten słupek nie był widoczny. Jeżdżę od lat trzydziestu paru i prawo jazdy zdałam za pierwszym razem. Zdałam drugie prawo jazdy w Wielkiej Brytanii, w której mieszkałam przez sześć lat za pierwszym razem, mimo zupełnie odwrotnego ruchu ulicznego i wielu przepisów, których w Polsce nie ma, powiedziała. Dodała również, że ma za sobą wiele wypadków. Większość z nich jednak miała miejsce z jej winy, co przyjmuje z pełną pokorą. Jeżdżę dosyć szybko, ale staram się zgodnie z przepisami. Nie mam sobie wiele do zarzucenia, miałam wiele wypadków, większość z mojej winy. Jak się komuś wjeżdża w tył samochodu, to można potem krzyczeć, że ta osoba nagle zahamowała, ale wiadomo, że to moja wina. Tak się zdarza, każdy uczestnik ruchu drogowego musi liczyć się z tym, że te wypadki mieć będzie. Ile musiała zapłacić za naprawę samochodu? Stłuczka sprawiła, że Monika Richardson musiała sięgnąć do portfela. Wydatki związane z naprawą samochodu mocno odchudziły jej budżet. Jak dużo musiała zapłacić?